Hej, tu Karolina, witam się z Wami w moim <laughs> pierwszym filmie na YouTubie. Jestem super ciekawa w ogóle, jak mi to wyjdzie, ponieważ nie miałam wcześniej doświadczenia w ogóle z takimi rzeczami, z montażem też totalnie nie, ale mam nadzieję, że się wszystkiego nauczę. Nie wiem, gdzie mam patrzeć za bardzo, żeby, żeby było dobrze. Um, Okej, nie chciałabym tak cały czas w telefon, ale tu powinnam, czy nie wiem, nieważne. Okej, jak widzicie po tytule, to idę dzisiaj na koncert Zalewskiego i pewnie ten filmik będzie z paru dni, ponieważ dzisiaj zaczęłam nagrywać dopiero około dziewiętnastej. Zaprzepaściłam cały piękny dzień, było słonecznie, kolorowe liście, wiecie, no ale no trudno. Wypadł dzień sprzątania chaty, więc trzeba było się tym zająć. No i jest sobota, lecimy na koncert, ja już jestem też ubrana, no dzisiaj tak cało na czarno. O, sorry, tam buty są. Dzisiaj cała na czarno i no, no i chyba tak. I co? Ja myślę, że Wam coś stamtąd nagram. Mam nadzieję, że się uda coś stamtąd nagrać. To widzimy się później w Filharmonii. Totalnie jestem ciekawa, jak to będzie, co to będzie i czego się spodziewać, bo nie wiem. Słuchałam po prostu już tego albumu Zalewskiego teraz od dwóch tygodni, cały czas prawie. Jak mi się tylko po prostu przypomniało. Ogólnie rzadko słucham muzyki, jest to w sumie bardzo dziwne, no bo sama śpiewam w ogóle, a rzadko słucham, no nie? <laughs> Trochę to nie ma sensu. No ale tak jest. No i ciekawa jestem, jak się ten Zalewski wpasuje w ogóle, wiecie, w Filharmonię, bo to jednak... No totalnie też nie wiem, czy będzie koncert stojący, czy siedzący. Już kiedyś byłam na y, podobnym koncercie w K C K, to był koncert Mroza, no i wtedy faktycznie staliśmy i ja miałam takie szczęście, że akurat stałam w takim szerszym przejściu, no to miałam miejsce, ale ci ludzie, wiecie, w tych innych rzędach to no, mieli bardzo ciasno, więc no totalnie jestem ciekawa, jak będzie. Nagram Wam coś też stamtąd, no i mam nadzieję, że mamy fajne miejsca, bo koło realizatorów dźwięku, więc mam nadzieję, że będzie super słychać i super widać wszystko. Ups. No i standardowo się trzęsie ręka, no nie? Bo jedziemy. I takie są drogi w Kielcach. Mam nadzieję, że będziemy stać. Karol ma <laughs> nadzieję, że będziemy siedzieć. No. Dobra, słuchajcie, koncert za pięć minut. Mam nadzieję, że się nie spóźnimy. Idziemy, zaparkowaliśmy, sama nie wiem gdzie. I co? No i zobaczymy, jak będzie. Jestem ciekawa w ogóle, jak tutaj Krzysztof się wpasuje w Filharmonii mury. Lol. <laughs> Idziemy.
Na świecie tylko jedną rzecz, koniec pieniędzy albo religii koniec dni.
Come on, wszyscy razem! Tylko słowa, co więcej chcę, musi mi to przejść i minąć. Miłość mijamy sobie. Dwa, trzy i... Żeby chociaż do świąt z nami zostało. Dwa, trzy i...
Jestem już po, jestem w domu, już nic nie nagrywałam po drodze, bo po prostu było już bardzo ciemno wszędzie i tak samo strasznie dużo ludzi w filharmonii, więc już stwierdziłam, że mm, dobieram się tutaj w domu i no naprawdę nie żałuję, że w końcu kupiłam te bilety, bo naprawdę się wahałam, czy kupować, czy nie. No i pewnie bym później żałowała, jak zwykle. Więc myślę, że spoko. Kupiłam takie miejsca, żeby były koło realizatorów w ogóle dźwięku, więc naprawdę dźwięk też był super. W ogóle światła też zrobiły na mnie mega wrażenie. No, mało kiedy w ogóle tak zwracam też uwagę, wiecie, na światła, a tutaj naprawdę to było ekstra i nawet się nie czułam, jakbym była w filharmonii, więc naprawdę bardzo udany koncert, spoko. Nawet Zalewski tam powiedział, no śmiał się, że no nawet nie wiem, czy macie właśnie stać, czy macie siedzieć, no bo to w końcu filharmonia, róbcie co chcecie, no nie, więc no naprawdę fajnie i no mam nadzieję, że jak będzie następnym razem też jakiś jeszcze jego koncert gdzieś tutaj w pobliżu, no to też na pewno muszę się wybrać. Albo i gdzieś pojechać, no kto wie. Hej, mamy kolejny dzień. Opowiem Wam później więcej em, o koncercie. No i co? I zrobię dla Was test cynamonki z Klonowa Cafe. Prezentuje się tak. Już ją kupiłam wczoraj, co prawda, ale myślę, że dzisiaj będzie jeszcze lepsza. No i zrobię taki test z Wami, bo oni chyba wcześniej w ogóle nie mieli cynamonek. No, to jak na takie jesienne vlogi przystało. Dzisiaj jest yy, z kolei deszcz. No, jak na jesienne vlogi przystało, to jemy. Ona jest z jabłkiem, cynamonem i białą czekoladą. No.
O kurczę. No, jest dobra. Jest turbo taka domowa. Naprawdę, spoko. Nie jest za słodka, smakuje trochę jak szarlotka, ale podbija smak ta biała czekolada. Naprawdę spoko. Karol wczoraj powiedział, że trochę jak Kinder Bueno. Ten krem, no ja bym powiedziała inaczej, ale i tak mi mega smakuje. Mm. Więc polecam. Słuchajcie, ten vlog to będzie jeden wielki chaos, bo musiałam wyjść z domu szybko. Jeszcze wracając do koncertu, to naprawdę było ekstra, wybawiłam się, turbo dużo muzyki, mało gadania i na początku to mnie to wkurzało, kurczę, czemu on nic nie mówi, ten Zalewski, ale z drugiej strony no mm, chyba, chyba ważniejsza jest ta muzyka. Zresztą co chciał przekazać, to przekazał i tak przez te swoje teksty, więc w sumie spoko, no i go rozumiem, bo też bym pewnie nie chciała za dużo gadać, ale no naprawdę było fajnie. Przekrój wiekowy bardzo też duży na tym koncercie, widziałam też takie dzieciaki. Było też dużo osób starszych, więc no naprawdę ciekawie. No i chyba tyle. A teraz lecę na usta permanentne. <laughs> I to była tak spontaniczna decyzja, że nadal nie wiem, czy dobrze, że się zdecydowałam na to. No, ale zobaczymy, pokażę Wam <laughs> potem, jak to wyszło. Mam nadzieję, że będę wyglądać normalnie i ładnie. Ja jestem po i naprawdę efekt jest bardzo ładny. Nawet już w zasadzie tak mogę wyjść do ludzi. Oczywiście się śmieję, wiecie, o co chodzi. Mm, bardzo ładnie to wygląda. Wygląda oczywiście na razie, jakbym miała powiększone usta. No trochę też jest kolor mocniejszy. Później to wszystko oczywiście zejdzie. Opuchlizna też już powinna dzisiaj zejść. Mm, więc myślę, że fajnie i że będę turbo zadowolona, bo ja się uwielbiam malować, ale nienawidzę i nie umiem malować ust, więc myślę, że to będzie dla mnie mm, takie duże udogodnienie, bo jednak makijaż też wygląda dziwnie, jak te usta są niepomalowane. Pewnie wiecie, o co chodzi. No i to pewnie będzie jedyny w ogóle taki tatuaż, który <laughs> sobie zrobię. No i niestety trochę mnie ten zabieg bolał. No tak jak myślałam, ale myślałam, że będzie jeszcze gorzej, więc naprawdę jest to do przeżycia. Nie trwa to bardzo długo. I miałam okazję być modelką podczas tego zabiegu, więc też nie musiałam za niego płacić. A wiem, że koszt takiego makijażu permanentnego to jest coś powyżej tysiąca złotych, więc naprawdę nie mało. No mam nadzieję, że będę zadowolona. Później mogę wykonać też um, dopigmentowanie, jak ten kolor już sobie zacznie trochę schodzić. No i myślę, że fajnie. Będę Wam też pokazywać, jak one się później zachowują i no i czy było po prostu warto.
Jedziemy się właśnie spotkać ze znajomymi i mamy nadzieję, że utrzyma się ta ładna pogoda. Jeszcze pójdziemy na jakiś spacer, bo jest tak pięknie, jeszcze jesiennie, jeszcze nie wszystkie te liście opadły, więc no, nastawiam się na to, że tak powiem. Jeszcze są piękne okoliczności przyrody. O, i muszę się, co, muszę zakończyć, bo już będzie telepać.
Co ty robisz, Kasia?
Jezu!
Uspokój się.
<laughs> Fajny spacer. Wracamy w ogóle do domu, małe grzeszki. K F C. Pojemy niedzielka wieczór, więc można sobie pozwolić. No, jak widzieliście, mieliśmy w ogóle super spacer. <laughs> Tak, trwał całe dziesięć minut i robię update ustowy i już naprawdę wyglądają spoko, nie są już takie opuchnięte. Kolor wiadomo jest nadal mocny, ale mam nadzieję, że już jutro będzie całkiem spoko i że już nie będzie czuć takiego dyskomfortu. No i mam nadzieję, że tutaj przy jedzeniu też nic nie, nie będzie bolało. No tak się pilnowałam, żeby jakoś ich tam, wiecie, nie stykać z piciem czy coś. Nie wiem, czy, czy w ogóle się tak dało, no ale myślę, że też picie przez słomkę będzie wskazane tutaj. Dobra, jedziemy. No aura jest iście po prostu jesienna, bym powiedziała. O, te drogi Tarnowska. No i co? I pogoda jest barowa. O, i samochód gada. Jeszcze kolejna ciekawostka. Kocham jeździć po prostu autem i nieważne, czy jestem pasażerem, czy jestem kierowcą. Oczywiście teraz jestem pasażerem, no nie nagrywałabym tak <laughs> jako kierowca, wiadomo. I wy też tego nie róbcie. I zapinajcie pasy, pamiętajcie. No i naprawdę jak po prostu skądkolwiek nie wracamy z Karolem, to zawsze się pytam, a możemy się jeszcze gdzieś przejechać, please? No i, i czasami się zgadza, no ale tylko czasami, bo już mu się nie chce tyle jeździć, a ja bym po prostu mogła jeździć non-stop. Nie wiem, może dlatego, że po prostu z rodzicami zawsze na wakacje też, jak byłam młodsza, to, to jeździliśmy często autem, raczej nie samolotem. No i może taki mam jakiś sentyment. No. Nie zginęliśmy, jest okej. Karol, jesteś słabym kierowcą. Ja jeżdżę lepiej. W ogóle kobiety dobrze jeżdżą, tak mi się wydaje. Faceci tylko mówią, że dobrze jeżdżą. <laughs> Ale ja na przykład nie umiem parkować tyłem. Totalnie, ja wszędzie parkuję przodem albo równolegle. No. Więc tak. Jest już naprawdę dosyć późno. Ja zabieram się za montowanie tego vloga. Cieszę się, że byliście tu razem ze mną i wytrwaliście do końca tego filmu. Nie wiem, czy było go łatwo <laughs> oglądać, no ale, ale był całkiem w moim stylu. Kto mnie zna, ten wie.
No, y, oczywiście piszcie, co można ewentualnie poprawić. E, nie chciałam, wiecie, też wszystkich tych ujęć usuwać, chociaż wiem, że były niedoskonałe, bo gdzieś tam albo mi się odbił telefon, albo coś, no wiadomo, ale no jest to mój pierwszy film, więc w sumie mm, nie ma się co spinać. No, chciałam, żeby po prostu wyszło e, to fajnie i nie sztucznie. No i co? Jak Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Jak Wam się nie podobało, to zostawcie też łapkę w dół. Zawsze to jest dla mnie jakaś e, informacja i widzimy się w kolejnych filmach, na które też już mam pewne pomysły. E, I tak naprawdę zamieniłam e, kolejnością dwa filmy, ale o tym się e, przekonacie później, co będzie. Serio? Przekonacie się o tym później, co dla Was przygotowałam. No i będą takie, wiecie, troszkę pomieszane dni, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!